O, cześć Dzietaku. Właśnie ciebie szukałem. Siema. Słuchaj, mam pytanie do ciebie. No? Czy wiesz, jak przyrządzić pierś z kaczki tak, aby miała chrupiącą skórkę i była różowa w środku? Pierś z kaczki? Oczywiście. Ale tak bez użycia piekarnika? Tylko na patelni? Nie widzę problemu. Pokażesz mi, jak to zrobić? Nie widzisz, że czytam? Widzę tylko, że trzymasz książkę do góry nogami. Oj tam, oj tam. Stało się. Co ty tam w ogóle robisz? Czytam, nieważne. Pokaż. Znowu oglądasz profil Gabriel Piotrowski lepiej. Oj, jakoś nie mogę się powstrzymać. To naprawdę dobry content. Dobra, później dokończysz, a teraz weź się za robotę. Ech. Życie kucharza.
Dzięki, Dzitaku. No to zobaczmy, jak to smakuje. Najpierw kaczka. Mm. Teraz ten bulion. Bulion szybkowaru. Nie, naprawdę. Pyszny, klarowny. Na ten bulion przepis szybkowaru znajdziecie gdzieś tam na górze, Wam umieszczę odnośnik. Jeżeli chodzi o kaczkę, no to myślę, że każdy spróbo- powinien spróbować zrobić sobie ją w domu. Oczywiście musicie uważać, bo wszystko zależy od wielkości kaczki. Także, żeby nie była za mocno przeciągnięta. No ta już chwilę poleżała w bulionie, więc też już nie jest taka super czerwona. Wszystko zależy od tego, w jakim stopniu chcecie mieć ją usmażoną, bo kaczkę możecie smażyć równie dobrze w stopniu wysmażonym, jak i średnim, jak i medium rare. Także polecam spróbować. Szybko, łatwo i przyjemnie. Zachęcam do subskrybowania kanału. Zachęcam do polubienia mnie na Instagramie. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie.